Dzień dobry, nazywam się Igor Górewicz i witam w kolejnej pogadance Igor o Słowianach i nie tylko. To już czwarta część naszej wycieczki po Połabiu. Zakończyliśmy już tą całą część północnego Połabia, byliśmy na środku w Berlinie, a teraz przenosimy się na Łużyce, a więc pozostajemy tutaj przy granicy z Polską. Obiecałem, to już muszę w telegraficznym chociażby skrócie, obiecałem to dwie pogadanki temu, opowiadając o spotkaniu tych muzeów słowiańskich, że Łużyczan reprezentował pan Szkoda, ale także pan Werner Meszkank. Pan Werner Meszkank to taki działacz, pracownik WENDISCHES MUSEUM Cottbus, czyli Muzeum Serbskiego w Chociebużu. I co ciekawe, jest synem Alfreda Meszkanka. To tłumacz serbołużycki, językoznawca, bajkopisarz i nauczyciel. Znany przede wszystkim z tego, że opracował podręcznik podstawy języka dolnołużyckiego. Tłumaczył też polską literaturę nie tylko na język niemiecki, ale także na łużycki. Więc dla społeczności serbołużyczan bardzo zasłużony to ród. Pana Meszkanka, tak jak mówię, spotkałem wtedy w Torglav na konferencji w 2016. Następnego dnia byliśmy w Szczecinie, tutaj na zamku odśpiewał taką starą pieśń. No, fantastyczne momenty. Napisał też taką książkę niewielką, Als die Wendergötter sterben sollten, czyli gdy bogowie Słowian powinni umrzeć, o wierzeniach Słowian. Dość, o właśnie mamy tutaj ten posąg z Altfriesack, tak jak mówiłem, i deskę z Ralswiek. Te wszystkie materiały, na któreśmy się już powoływali, i kilka innych autorskich pomysłów. No, próbuję utrzymać tą kulturę słowiańską na powierzchni. Taką organizacją parasolem Serbów łużyckich jest Domowina. Oni mają własne wydawnictwo i wydają właśnie takie folklorystyczne, kulturowe rzeczy ważne dla Łużyczan, dla Serbów łużyckich. I na przykład mam taką książkę Das Goldene Gut, czyli no złote dobro, bardzo luźno tłumaczone, złoty skarb, Sorbische Märchen, czyli serbskie bajki. W języku niemieckim to jest wydane, więc popularyzują tą swoją kulturę także poza społeczeństwem samych, społecznością samych Serbo-Łużyczan. To zostało wydane przez właśnie Domowina Verlag w Bautzen, czyli w Budziszynie w 2017 roku. Das Goldene Gut. To bardzo ciekawa rzecz. Też popularyzują, tak jak inne instytucje, które tutaj prezentujemy, Łużyczanie, niewielki lud, bogata kultura. No, rękoma, nogami próbują się bronić. Tutaj pokazują swoich twórców ludowych. Takim dwusiecznym mieczem jest węgiel, zasoby węgla w tamtym rejonie, bo po prostu kopalnie odkrywkowe niszczą te układy wiejskie, niszczą te, o właśnie mamy kopalnię Reichswelde i wiele innych, zamieniają Łużyce no, w miejsce nie do życia. Ta społeczność się rozprasza. No tak jak mówię, Serbom łużyckim należałoby się poświęcić całą osobną pogadankę albo i więcej. No, ludność rdzenna tej części Niemiec, która przetrwała kilkanaście wieków co najmniej, oby przetrwała choćby wiek najbliższy. Mamy jeszcze taki folderek Zima u Łużyczan, czyli Zyma w Serbach, pokazująca obyczaje tej pory roku, zachowana w folklorze serbo-łużyckim. No, tymi Serbami, Łużyczanami zjechaliśmy bardzo mocno z północnego Połabia na, no właśnie na południe, ale byliśmy już na środkowym Połabiu, czyli u Stodoran, teraz jesteśmy u Łużyczan, a jeśli tak, to jeszcze pokazuję etnografia słowiańska, zeszyt drugi Łużyczanie, autorstwa Adama Fischera.
Oryginalnie wydana w 1932 roku we Lwowie i Warszawie, ale to jest tak zwana reedycja fotooffsetowa. Łużyczanie o śmierci, weselach, pogrzebach, no generalnie kultury materialnej i społecznej. Myślę, że jest to w miarę dostępne. Tak jak powiedziałem, jesteśmy na Łużycach. Gdyby nie było tam żadnego skansenu, to bym nie proponował tam zaglądania, ale jest. Może nie tyle nawet skansen, co muzeum w Raddusch. Znaczy właściwie Slawenburg Raddusch. To jest przy autostradzie A15 dla odróżnienia, obok Chociebuża, czyli Cottbus na Dolnych Łużycach. Jak wejdzie się na ich stronę, ja podam na dole oczywiście link, to informacja jest, że Die Slawen sind zurück. To takie dwuznaczne, Słowianie wrócili do Niemiec, ale przede wszystkim chodzi oczywiście o zamknięcie pandemiczne i że od 28 sierpnia 2020 roku muzeum znowu jest otwarte. To nie jest znowu żadne grodzisko, tylko to jest muzeum zbudowane w taki właśnie sposób, żeby odtworzony gród, a tam, przepraszam, wał, a wewnątrz znajdują się ekspozycje, więc bardzo nowoczesny sposób prezentacja archeologii i kultury słowiańskiej. Tu mamy kolejny jeszcze folderek, Slawenburg Raddusch, Archeologie in der Niederlausitz, czyli archeologia na Dolnych Łużycach. Tutaj mamy zarys tego Slawenburg Raddusch. No tam model kolejny. A ta książka, którą pokazywałem, Slawenburg Raddusch, Michaela Ulricha, dotycząca badań ratunkowych na Dolnych Łużycach. Tyle o Łużycach. Właściwie w telegraficznym skrócie przenosimy się, ale dosłownie na moment do Bawarii, a więc daleko, daleko na południe, do miejscowości Bärnau-Tachov, Geschichtspark. W pierwszej części tego naszego cyklu połabskiego mówiłem, że tam zawitamy. Ja sam tam nie byłem, natomiast przedstawiciela tego obiektu spotkałem w 2016 na konferencji muzeów słowiańskich w Torgelow i on taki właśnie folderek i informacje o swojej działalności przywiózł. Jest to park historyczny. Jak głosi ich informacja, największy tego rodzaju w Niemczech. Zresztą znajduje się tuż przy granicy z Czechami i tam w ramach jakichś projektów czy programów razem właśnie z Czechami projekty po prostu oni realizują. Składa się z trzech części, między innymi z takich średniowiecznych, pełnośredniowiecznych zabudowań, między innymi właśnie typu mot, warownia i jest sekcja słowiańska, nazywa się to Slawisches Dorf. Jak informacja głosi, w sumie 30 budynków te ich Geschichtspark tworzy. Oczywiście na dole znajdziecie link, można sobie zajrzeć, komu tam bliżej, zachęcam do odwiedzin, może w komentarzach napiszecie o swoich wrażeniach. To był ostatni punkt, taki twardy, terenowy, który odwiedziliśmy. Na sam koniec, zanim przejdę do prezentowania literatury, chciałbym jeszcze powiedzieć, że ogólnie na terenie Niemiec pojawiła się mocna moda, oczywiście wśród twórców historycznych, bo taki charakter tego naszego działania. Sporo ludzi przypomina sobie o swoich słowiańskich korzeniach. W pierwszej części, czyli trzy pogadanki temu opowiadałem o tej inicjatywie z Lüchow, tego Wendland hanowerskiego, gdzie tam po prostu ludzie rzeczywiście mają pochodzenie wendyjskie, słowiańskie, co łatwo jest prześledzić, skoro tą niezależność, czy autonomię taką językową, kulturową zachowali do XVIII wieku. Natomiast to, co ja teraz mówię, no to rzeczywiście mieszkańcy chyba Meklemburgii głównie, no wiadomo, że nie masowo, ale jest widoczny ruch przypominania sobie o tej słowiańszczyźnie swojej. Z pewnością te filmy, o których też opowiadałem w poprzednim bodajże odcinku, czy dwa odcinki temu, produkowane przez niemieckie telewizje, pokazujące spuściznę słowiańską w kształtowaniu się państwa niemieckiego, z pewnością ma swój udział. Takie na przykład jest starsze małżeństwo, które spotykam dość regularnie na festiwalach i tam któraś rozmowa, oni nie mówią po angielsku, więc muszę swój niemiecki jakoś wysilać i chcieli dowiedzieć czegoś o słowiańskich wierzeniach więcej. I tak zagadnęli do mnie, że aby tak śmiesznie mówicie na Świętowita, właśnie, że Świętowit, a po naszemu to Swantewit to powinno być. I dla nich to było Istotne, że oni są tymi prawdziwymi Słowianami, będąc Niemcami. To oni są tymi Słowianami na Połabiu, a ja z Polski jestem, no właśnie, Słowianinem już z Polski. Więc moje Świętowit to nie, ale Swantewit, bo tak zostało zapisane w źródłach dotyczących Połabia. Więc to nie taka naprawdę oddolna potrzeba przez nich przemówiła. Zresztą nie tylko przez nich. Ja tutaj pokażę Wam teraz taki festiwal w Neustadt-Glewe. To jest na samym końcu Meklemburgii, właściwie przy autostradzie A24 między Berlinem a Hamburgiem. I w tym Neustadt-Glewe odbywa się już teraz chyba 27 lat. No oczywiście w tym roku nie było. My tam jeździmy powiedzmy od lat, strzelam, 8, czy może 7. Wspaniała bitwa, bardzo agresywna, brutalna, ale to właśnie po to tam jeździmy. Jest mniejsza niż Wolin, ale znacznie bardziej energetyczna. To wiedzą wszyscy, którzy tam bywają. Jest trochę też Polaków, którzy przyjeżdżają. I tam drużyna, jak tutaj widzicie, w sumie jest powiedzmy 250 mniej więcej walczących. Poszczególne drużyny wyprowadzane są przez swoje stanice czy chorągwie i na placu boju, o, zanim się rozpocznie, tutaj widać starcie z włóczniami, zanim jeszcze dojdzie do przełamania szyków. O, tutaj już się szyki łamią. No a tutaj z kolei są bitwy z wykorzystaniem długiej włóczni, tutaj bez. Ale zanim to się zacznie, to taki ceremoniał jest za każdym razem, że wszystkie stanice, wszystkie chorągwie schodzą się na środku, pochylane są w ramach wymiany szacunku i dobrej wróżby dla wszystkich walczących, żeby nikomu nic się nie stało, bo tutaj nie ma choreografii. I dopóki takim oficerem zajmującym się tym był mój serdeczny kolega Filip Roskoszyński z Kaptorgi, firmy Kaptorga, archeologicznej firmy także zajmującej się nie tylko wykopaliskami, ale także konsultacją dla produkcji filmowych. Dopóki Filip, zresztą razem z Adamem Nawrotem, Polakiem wykształconym w Niemczech historykiem, który dopóki oni zajmowali się tym, to ten cały ceremoniał, całemu temu ceremoniałowi stanic towarzyszyło przyzywanie Świętowita. A więc znowu, nie wiem, czy pamiętacie wizytę naszą w Torgelow, tam mówiłem, że w języku niemieckim wzywany był Triglav jako Bóg naszych przodków, tutaj Świętowit czy Swantewit, zresztą z posągiem obecnym, z jego simulakrum tam na miejscu.
Znowu oczywiście w języku niemieckim, bo to jednak jest impreza głównie, jeśli chodzi o uczestników, ale też turystów czy widzów niemiecka. Znowu w języku niemieckim wybrzmiewało to zdanie, no, ku naszej radości, ale też ku wielkiej fascynacji wszystkich zebranych. Te działania zresztą najlepiej pokazują, jak twórstwo historyczne zbliża ludzi, ale też w jaki sposób jest skutecznym narzędziem do promowania naszej kultury. To chyba nie ulega wątpliwości. Niniejszym Filipa i Adama i całą ich załogę pozdrawiam serdecznie. No dobra, ale ostatnia część ostatniej części naszej wycieczki po Połabiu i obiecana prezentacja literatury. Na początek niemiecka. Większość tego po niemiecku, co chciałem Wam, Państwu zaprezentować, już to uczyniłem. Zostały mi właściwie trzy pozycje. Pierwszą z nich jest Slawen an Elbe, an der Elbe, czyli Słowianie na Łabie, wydana w Getyndze w 2011 roku. No, zajmuje się tym, co mówi tytuł, między innymi poszczególnymi plemionami zamieszkującymi nad Łabą. Takie stawia pytania właśnie Germanen, Slawen, Deutsche, czyli od Germanów przez Słowian do Niemców. Pokazuje też właśnie to funkcjonowanie tych różnych ludów, Sasów, Franków, Słowian, czyli coś, co ja tam mówiłem przy okazji Starigardu Wagryjskiego tam w Holsztynie. To bardzo taka fachowa, cenna rzecz. Jako ciekawostkę tylko powiem, wspominałem kilkukrotnie o agresywnych Słowianach, to jeszcze wiele, wiele pogadanek temu, nie tylko przy okazji wizyty na Połabiu, ale wszyscy wiemy, że dawali łupnia, szczególnie w XI-XII wieku. Sam Hamburg burzono, czy najeżdżano kilkukrotnie, ale to jeszcze w wieku też X. I była taka wystawa w Hamburgu Mythos Hammaburg. Mam też, byłem na niej, tam materiały bardzo ciekawe i broń, i ozdoby także słowiańskie były prezentowane. I w tejże, to właśnie w Hamburgu było, w 2014 roku Muzeum Archeologiczne w Hamburgu wydało ten Mythos Hammaburg i tam, i tu między innymi cały rozdział poświęcony słowiańskiej ceramice w Hamburgu. To, co mówiłem, wspominałem chyba przy okazji pogadanek o Konungaheli, rzeczywiście tego materiału ceramicznego w Skandynawii jest bardzo dużo, ale tutaj także przy okazji Hamburga, chociaż w ogóle niemieckie muzea no, z tą ceramiką jakoś tak ją faworyzują, gdy pokazują Słowian, to czasami za bardzo chyba przez pryzmat tych garów, a można przecież piękne srebro również pokazać, to my to z Hammaburg. Natomiast taką naprawdę ciekawostką, i myślę, że tego Państwo nie znają, Felix Biermann i Franz Schopper, to redaktorzy takiego tomu o późnosłowiańskim cmentarzysku z grobami, z mieczami z Wustenhausen an der Dose, czyli ein Spätslawischer Friedhof mit Schwertgräbern von Wustenhausen an der Dose. Taka oto opracowanie i zobaczcie sobie na zdjęcie. To niezwykle ciekawe. To zostało wydane opracowanie w 2012 roku przez Muzeum Archeologiczne Brandenburskie i bowiem właśnie nad Doszą, czyli na przykład Doszan, Wusterhausen, znaleziono na cmentarzysku bardzo bogate, późnosłowiańskie, XII-wieczne groby dwa. Zwłaszcza dwa z mieczami, jeden platerowany w ogóle srebrem oprawa rękojeści, a to, co widać nad nim, to są złote druciki, które ozdabiały tunikę leżącego. Złotem wyszywana, prawdziwym złotym drucikiem. Tu w przybliżeniu, jak ten drucik wyglądał. Elita plemion słowiańskich w XII wieku rzeczywiście nosiła się książęco. I to tyle z niemieckiej. Przechodzimy bardzo szybko do literatury polskiej. Oczywiście mógłbym tutaj wyciągać z prace zbiorowe, pokonferencyjne materiały. Tego raczej nie będę robił. Kilka pogadanek temu powiedziałem, że nie wytrzymałem i musiałem zaprezentować Słowian połabskich profesora Słupeckiego, przepraszam, Strzelczyka w dwóch wydaniach, oba wydawnictwo poznańskie, to pierwsze z 2002 i z 2013, Słowianie połabscy, ale profesor Jerzy Strzelczyk wydał także Bohaterowie Słowian połabskich.
Na okładce przerobione zdjęcie zaprzyjaźnionego Marcina Lutomskiego. Pozdrawiamy, Lutomku. To zostało wydane oczywiście w Poznaniu w 2017 roku, nie tak dawno. Też profesor Strzelczyk taką książkę popełnił dawniej, Zapomniane narody Europy. Ja mam ich znowu dwa wydania. Pierwsze Ossolineum w 2009 i drugie znowu wydawnictwo poznańskie wyraźnie przejęło profesora pracę. To wyszło wydanie drugie poprawione i uzupełnione w 15. I w tych zapomnianych narodach Europy jest rozdział poświęcony Obodrzycom. A oprócz tego, aha, i Drzewianom połabskim właśnie. Tym, którzy przekroczyli Łaby, pamiętacie, Wendland do XVIII wieku. Oprócz tego Wenedowie, Swebowie, Alanowie, Hazarowie, Jaćwingowie. Także jedno z tych wydań na pewno łatwo będzie Wam sobie znaleźć. Jeśli ktoś by chciał się mocniej zagłębić w dzieje polityczne Obodrzyców, to Adama Turasiewicza, wydany przez Zakład Wydawniczy Nomos w Krakowie. To jest książka napisana, już nie pamiętam w tej chwili kiedy, ale znacznie wcześniej, po śmierci już autora, który zmarł w 78, Nomos wydał w 2004 roku. Redakcją naukową i w ogóle takim taką siłą napędową był profesor Bogumił Grot. No i to jest takie kompendium wiedzy dziejów po prostu politycznych Obodrzyców od IX wieku do utraty niepodległości w latach 1160-1164. No absolutnie podstawowa literatura. Podobnie zresztą jak jeszcze dawniejsza praca Kazimierza Wachowskiego, Słowiańszczyzna Zachodnia. To Poznańskie Towarzystwo Przyjaciół Nauk w 2000 roku wznowiło, bo to jest oczywiście wznowienie na podstawie wydania drugiego z 50 roku. Słowiańszczyzna Zachodnia, Kazimierz, o, nie widać, Wachowski. Ciemno się zrobiło, zdążyło za oknem, więc to i światło inaczej. Klasyka mediewistyki polskiej. Ja mam, to jest cykl wydawnictwa Templum. W 11 roku wznowiono Kazimierza Myślińskiego. Polska wobec Słowian połabskich do końca wieku XII.
Myślę, że to jest też ważne, jak ktoś chce się zająć, chce sobie poczytać rzetelną wiedzę o Połabiu po prostu. No i oczywiście nie można bez profesora Geralda Labudy, Fragmenty dziejów Słowiańszczyzny Zachodniej. To jest takie znowu kolejne wznowienie w jednym tomie, choć pierwotnie było to wydane w tomach trzech. Tu poszczególne rozdziały dotyczą Słowiańszczyzny Północno-Zachodniej. Też bardzo, no, trudno sobie wyobrazić bez tego. A pod kątem archeologicznym Marek Dulinicz, Kształtowanie się Słowiańszczyzny Północno-Zachodniej. Wydane przez Instytut Archeologii i Etnologii Polskiej Akademii Nauk. Warszawa 2001. No tutaj w ogóle momentami odmładza ten proces zasiedlenia Połabia przez Słowian przybyłych, czy to z południa, czy to ze wschodu. Poddaje analizom wcześniejsze badania archeologiczne <clears throat> na różnych tych kluczowych stanowiskach. Pod względem etnograficznym, pamiętacie, pokazywałem tam Łużyczan. No to właśnie w tym samej serii Adama Fischera, Etnografia słowiańska, ale tom pierwszy, bo też są Polacy jeszcze, Połabianie. I znowu wydane w 1932 roku, ale to jest akurat znowu reedycja fotooffsetowa, więc prawdopodobnie stosunkowo łatwo dostępna. O etnografii nie jest to wielka praca. O mapa rozkwitu i zaniku Połabian, to ciekawe, jak to było widziane w latach 30. Jeszcze taka mapa. No i te wszystkie sprawy kultury ludowej, a więc te, które dosyć długo przetrwały. Ja mam szczęście, bo tą etnografię słowiańską Połabianie mam również w oryginale, nie tylko w tej kopii fotooffsetowej. Z takich starszych właśnie prac jeszcze jest Plemiona słowiańskie nad Łabą i Odrą w wiekach średnich z mapą, wydanie drugie, 1947, sam Tadeusz Ler-Spławiński. To rzecz znowu niewielka, o narzeczach, o języku generalnie, co było specjalnością Spławińskiego.
I bardzo popularnie dwie ostatnie książki. Artur Schreiter, Pod pogańskim sztandarem. Dzieje tysiąca wojen Słowian połabskich od VII do XII wieku. Wydane przez wydawnictwo Erika w roku 2014. To można śmiało traktować jako takie kompendium, bo to są poszczególne biogramy, poszczególne miejsca w zwięźle krótko opisane. Taki, jak ktoś nie chce się przedzierać przez literaturę, to taką właśnie pigułkę, do której łatwo sięgnąć, łatwo użyć, można sobie stosować. Oraz Robert Barkowski, Słowianie Połabscy, Dzieje Zagłady. Bardzo popularnie napisana rzecz, historyk polski, który mieszka jednak w Niemczech i w ciekawy sposób od innej strony na te dzieje patrzy. Tak jak mówię, to jest właściwie publicystyka historyczna momentami, ale bardzo fajnie, bo inny punkt widzenia <clears throat> pokazuje. Duża sympatia u autora do Połabian, więc rzadko się zdarza w polskiej literaturze, że rzeczywistym podmiotem są Połabianie. Przeważnie to są wrogowie Polski, czy monarchii Piastów. A tutaj odwrotnie jest pisane z perspektywy Połabian, co na pewno stanowi rzadkość w polskiej popularnej literaturze. No i przyszłoby się pożegnać tym czwartym. Nie spodziewałem się. Myślałem, że będą dwa. Zbierałem zdjęcia, zbierałem literaturę. To trwało trochę. Zacząłem zastanawiać się, czy dwie pogadanki wystarczą. Pomyślałem sobie, że na pewno. No ale jak się rozgadałem, a i tak, jak słyszycie pewnie momentami, to jest telegraficzny skrót, ledwo tylko zahaczam o tematy, o większości, właściwie o wszystkich tych miejscach, o których wspomniałem, o wszystkich tych wydarzeniach i o postaciach można by robić osobną pogadankę. No ale to w tym momencie nie sposób było uczynić, więc pamiętajcie, że to było po prostu autorski przewodnik turystyczny, możemy to nazwać Moje Połabie. Igor o Słowianach i nie tylko. Dziękuję za kolejną uwagę. Pamiętajcie, że od kilku pogadanek spotykamy się co 2 tygodnie, nadal jednak we czwartek. Na razie też nie zamilknę i do zobaczenia za kolejne 2 tygodnie z kolejnym tematem. A tymczasem wdzięczny jestem za wszelkie lajki, a ci, którzy jeszcze nie zasubskrybowali, zachęcam, żeby to uczynili, bo przez jakiś czas będę dostarczał informacji o Słowianach i nie tylko. Do widzenia. Cześć.